Nasze dzieci w szkole podstawowej od jeden do czterech. W szkole w klasie pierwszej A. Pani jest od rana zła, bo na lekcjach znowu nie ma dzisiaj trzech. Nie ma Stasia, co powtarza, Rysia, co się źle wyraża oraz Zdzisia, co w tej klasie się postarzał. Stąd też targa panią gniew, no bo nie wie, co im jest i najgorsze, że to często im się zdarza. A tymczasem Stasio, Rysio oraz ten najstarszy Zdzisio namawiają się nad ważną sprawą w krzakach, bo jak okazało się, jest nareszcie w końcu gdzie się zabawić, bo od jutra już u Stasia. Starych nie ma chata wolna, o, będzie bal, o, będzie bal, o, będzie bal. Na muzyce dzikie i pięć. I już Gabrysia o tym wie, powie Zosi z drugiej C, tamta Litce, co całować się już umie. Przyjdzie Danka, ta od Janka, co nie wierzy już w bocianka. Wszystkie przyjdą, no bo w końcu się rozumie. Starych mi ma chata wolna, o, będzie bal, o, będzie bal, o, będzie bal. Na muzykę tańce dzikie i pięć lal, i pięć lal. Gdy, gdy... E, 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 e. No, no, co, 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 co robisz? Co, co jaki niedźwiedź w ogóle? No. <laughs> Gdy nazajutrz zapadł zmrok, wszystkie przyszły, jedna w kok, dwie warkoczek, reszta gładko uczesane. Noc zaczęła się od tang, z dzisią z Litką grawa bank, pozostałe są dopiero oswajane. Do północy było miło, o rysunkach się mówiło i o śpiewie, kto ma piątkę, a kto nie. No tylko Rysio nam wzrok miał mętny, no. Zawsze coś o pracach ręczny. <laughs> Potem każda z par się skryła wzorem starszych w kątach willi. Zgasło światło, cisza była po chwili. Z pokoiku wyszedł Zdzisiu, gdzie do Lidki się sposobił i do Stasia mówi cicho: Stachu, Stachu, co, jak to się robi? Starych mi ma chata wolna, o, będzie bal, o, będzie bal, o, będzie bal. Na muzykę tańce dzikie i pięć lal, i pięć lal. Starych mi ma chata wolna, o, będzie bal, o, będzie bal, o, będzie bal. Na muzykę tańce dzikie i pięć lal, i pięć lal.